Piąta piętnaście. Do wschodu jeszcze jakiś kwadrans. Murowaniec śpi. Tak budzi się dzień w Tatrach. Pierwsze promienie słońca oświetlają już Kozi Wierch, Kozie Czuby. A my idziemy. Śpimy. I już jesteśmy. Szósta czterdzieści dwa. Mały Kozi Wierch. Honoratka, zwana też żydowskim żlebem. Obeszliśmy zmarzłe czuby. Schodzimy na e, zmarzłą przełęcz. Przed nami tutaj piękna ściana zamarłej turni i wyżej kozi grzbiet. Kozi Wierch. <laughs> Grzbiet Koziego Wierchu. Już prawie jesteśmy na zmarzłej przełęczy. No właśnie tutaj. Pięknie widać czarny staw gąsienicowy. Za zmarzłą przełęczą taki oto chłopek wisi sobie nad przepaścią.
Okej, teraz mała wspinaczka na ścianę zamarłej turni, a potem będzie zejście tą słynną drabinką. Idziemy. No i jest słynna drabinka na Kozią Przełęcz. Dobra, schodzimy powolutku. Nie jest źle. Nie jest źle. To się wcale nie trzęsie, to jest wszystko, proszę Państwa, stabilne. Jest konstrukcja nie byle jaka. I tutaj już widzimy Kozią Przełęcz. Tam odbija szlak, można zejść do Doliny Pięciu Stawów. Albo tutaj widzę czerwone znaki w stronę Koziego Wierchu. I tutaj już mamy Kozią Przełęcz. Koziej Przełęczy zawsze jest przeciąg. Taki wąski korytarz. No i info, o którym warto pamiętać. Zawrat Kozi Wierch, jeden kierunek. Tutaj idziemy połączonym szlakiem żółtym i czerwonym, ale jest tutaj miejsce, gdzie odbijamy w lewo na Kozi. Warto go nie przeoczyć, żeby nie zejść do piątki. Jest jak cudownie pusto. Piękna pogoda. Suche skały. W stronę Kozich Czub. Znowu troszkę łańcuchów, troszkę klamer. Troszkę widoków. Dobra, jesteśmy na szlaku. Jest czerwony. Idziemy, idziemy. No i jedyny słuszny kierunek. W górę. <laughs> I człowiek zdyszy. Jest taka mała panorama z Kozich Czub. W oddali Świnica, Kościelec i tam też majaczy Giewont. Podśpiewuje mi tutaj. Teraz to, co tygryski lubią najbardziej. A, samą granią. Co tam ciekawego? A przepaść. Dużo łańcuchów. Ale super. Ladusi by się spodobało. I teraz powoli zejście na Kozią Przełęcz Wyżnią. Już zaraz będzie dobrze widać. O, z tej skały myślę, że idealnie. Kozia Przełęcz Wyżnia. No i tutaj już masyw Koziego Wierchu, czyli troszkę do góry i najwyższy punkt Orlej Perci. Tu jest zejście na Kozią Przełęcz Wyżnią. Jakieś klamerki, jakieś łańcuszki. Jezu, jak ja się poświęcam, żeby to nagrać. Kozia Przełęcz Wyżnia. Przeciąg jak fiks. No i tam jeszcze dzisiaj będziemy. Granaty. Granaty. Wspinaczka na Kozi Wierch. Jak pięknie. Przed nami Kozi Wierch. Dzisiaj już wyżej nie będziemy.
Dolina Gąsienicowa z jednej strony, Dolina Pięciu Stawów Polskich z drugiej. Przepiękna pogoda. I jesteśmy. Kozi Wierch. Dobrze znam to miejsce. Najwyższy punkt Orlej Perci. Jestem w szoku, że nikogo tu nie ma. Myślałem, że to będzie koniec samotnej wycieczki na dziś. Ale jak widać, dzisiaj ludzie chcą sobie dłużej pospać. Jest godzina siódma trzydzieści dziewięć, więc godzina pięć minut to jest mój czas zawratu tutaj. Śniadanie mistrzów na Kozim Wierchu. Tutaj dalsza droga, którą dziś pokonamy. siódma pięćdziesiąt. Lecimy dalej w stronę Buczynowej Strażnicy i dalej na Granaty. Na tym odcinku szlak dość mocno się obniża. Obniżyliśmy się jakieś siedemdziesiąt osiemdziesiąt metrów w stosunku do szczytu. Omijamy tutaj grań prawą stroną. No plus jest taki, że, że jest to odcinek bardzo widokowy z piękną panoramą. Jesteśmy przy Buczynowej Strażnicy. Dochodzimy tutaj do przełączki nad Buczynową Dolinką. Zaraz powinno być ją widać. O, właśnie tutaj. I tutaj w dół schodzi dość niebezpieczny, zwłaszcza zimą, żleb Kulczyńskiego. Doskonale go tutaj teraz widać. O, a Orla Perć prowadzi tam kawałek na dół, a następnie przez te tak zwane czarne ściany, bo nazwa jest dość oczywista, będziemy szli, wchodzili w grań granatów. Jesteśmy w tym momencie na przełączce nad Buczynową Dolinką. Postaram się tę dolinkę pokazać. O, proszę, tam w dole Buczynowa Dolinka. Natomiast tam w oddali już widać cel, bowiem tam widać Krzyżne.
Tam kończy się Orla Perć. W tym momencie znowu obniżamy się tym żlebem Kuczyńskiego. Tutaj schodzimy. Dość stromo, dość ślisko. Nie ma zabezpieczeń. Na to narzekał kolega Grzegorz. Gdzie łańcuchy w takim miejscu. Jesteśmy na wysokości około dwa tysiące stu osiemdziesięciu metrów. To jest właśnie to miejsce, gdzie zaczyna się czarny szlak zejściowy czy podejściowy. Natomiast Orla Perć odbija w tą stronę, zatem ruszamy w czarne ściany. To jedno z moich ulubionych miejsc na Orlej Perci. Tutaj będziemy się wspinać takim stromym żlebem, wspomagani przez kotwy i łańcuchy. O, to właśnie tutaj. Dziś nie jest tak źle. Ostatnio, kiedy tu byłem, cały ten żleb skuty był lodem. Tak, łańcuchy nas tu wspomagają na całej długości tego wąskiego, ale jakże przyjemnego żlebu. Spójrzmy w drugą stronę. Tutaj będzie seria przełączek pomiędzy granatami. Zaczynamy tutaj od zadniej e, sieczkowej przełączki, potem oczywiście pośrednia i skrajna. Tak jak granaty są zadni, pośredni i skrajny. Pierwsza z prawej Świnica, to nas dziś nie interesuje. Dalej mały Kozi Wierch, Zamarła Turnia, Kozie Czuby i tutaj opadający czarną ścianą masyw Koziego Wierchu. Dalej Buczynowa Strażnica. I takim oto chodniczkiem zbliżamy się do zadniego granatu. To ten szczyt przed nami.
Oto, oto i on. Cudowny. Przepięknie. Przed nami teraz pośrednia sieczkowa przełączka. I w oddali widać tam człowieka na pośrednim granacie. Kiedy ostatnim razem tu byłem, to skrajna sieczkowa przełączka, a pośrednia, pośrednia sieczkowa przełączka, właśnie ta, to było jedno z trudniejszych, z trudniejszych miejsc, które wtedy miałem do pokonania. Teren bardzo lawinowy. Zjeżdżały tutaj wąskie jęzory lawin. Jesteśmy na pośrednim granacie. A można sobie tu wyjść na najwyższy punkt. Skradnia, skrajna sieczkowa przełączka, skrajny granat. Tutaj Buczynowa Dolinka, Dolina Pięciu Stawów i grań, którą już pokonałem. I zejście na skrajną sieczkową przełączkę. Tu mamy to bardzo charakterystyczne miejsce na zadniej <laughs> skrajnej sieczkowej przełączce. Proszę, jaka przepaść. No i musimy to przeskoczyć. Okej, udało się. Można iść na, na skrajny granat. Podejście na skrajny granat. Jest skrajny granat. Znowu sam. Niebywałe. Mamy godzinę ósmą czterdzieści pięć, więc jakieś dwie godziny, dziesięć minut. Odcinek Zawrat, skrajny granat.
Schodzimy ze skrajnego granatu na granacką przełęcz. Łańcuszki, łańcuszki. Cały czas łańcuszki. Tutaj taki trochę trawers na granacką przełęcz. Natomiast tutaj przed nami po prawej Orle Turniczki, a na wprost Orla Baszta i Granacka Przełęcz. Tutaj akurat łańcuch jest przydatny, bo nastąpiła erozja i dosłownie piasek sypie się tutaj pod nogami. Łatwo o, podjechać. Tam nadal widzimy schronisko w Dolinie Pięciu Stawów, a my tu obejdziemy. O, wreszcie troszkę cienia. Bardzo przyjemne miejsce. Nie dosyć, że zacienione, to wydaje mi się, że dość wymagające. Przejdziemy po tym skalnym moście. Proszę bardzo, taki piękny tutaj most. Wow. Na drugą stronę tego żlebu. Tutaj na... mamy kolejną drabinkę. Co prawda nie tak okazałą jak ta prowadząca na Kozią Przełęcz, ale jednak jest tutaj kawał żelastwa, który nas wspomaga.
A my tu w dół. Te piargi. Łatwo o poślizgnięcie, dlatego zawsze dobrze trzymać łańcuch, który nas troszkę zamortyzuje, wyhamuje. Uff, jakie przyjemne miejsce. Szlak prowadzi górą, ale ja oczywiście muszę kombinować. Zrobiliśmy sobie skok Janosika kolejny. Obejrzymy się jeszcze za siebie na granaty. I znowu tutaj się obniżamy, obchodząc wielką buczynową turnię. Słyszę tam w oddali jakichś ludzi, a więc jeszcze tutaj pod koniec będziemy się chyba wyprzedzać.
Dochodzimy do celu. Przełęcz Krzyżne. Godzina dziewiąta czterdzieści siedem. Godzina dziesiąta i schodzimy z Krzyżnego. Udało się zrobić całą Orlą Perć w trzy godziny piętnaście minut. Nie najgorszy czas przy założeniu, że naprawdę zaczynało dogrzewać i cały czas tam nagrywałem. Myślę, że jakieś dwie godzinki do auta i do domku.